Могли присниться.
Witam się, mano. Mała aktualizacja z gospodarstwa. Przyjechałem na weekend, tak więc nagramy jakiś filmik króciutki. Pokażę, jak coś tutaj się pozmieniało, co wygląda, ale niewiele się pozmieniało. No oprócz tego, że Władek jest już męczony, ale to dopiero zalążek i początek, można powiedzieć. Tutaj na razie jeszcze się nic nie wydarzyło. Czekam na kontakt z firmą i powrót elementów z galwanizacji, z chromowania, czyli kierownica, jakieś tam detale i dopiero będziemy tutaj składać, chociaż już mógłbym się zająć na przykład tam przodki poskręcać i tego typu rzeczy. Zaraz pojedziemy na pola, zobaczymy, jak wyglądają pola. Dobra, jesteśmy na rzepaku. No i rzepak prezentuje się ładnie w tym roku. Ładnie powschodził w rządkach. Po dwóch stronach siany, tak jak pokazywałem, że w tym jednym rzędzie pasie na dwie strony jest posiany, plus później przerwy chyba 24 cm między nimi. No i pole wygląda zacnie. Tutaj jest tylko kapucha. To jest gdzieś, jak tutaj poprzeczniaka zaczęliśmy kosić, wypadło z kombajnu, bo on prosto z rzepaków wszedł w pszenicę. No i teraz wyrósł taki zmutowany. No nie wiem, albo przetrwa, albo padnie, zobaczymy. To nie ma tam jakiegoś dla mnie większego znaczenia. Żadnych zabiegów jeszcze tutaj nie wykonywałem. Czekam tylko trochę na pogodę i jednoliścienne przede wszystkim, bo tego jest najwięcej. A potem dwuliścienne zrobimy i skracanie, znaczy regulację, nic więcej w tym roku. Nawóz poszedł pod korzeń, także żadnego też do nawożenia tutaj nie będzie. Ewentualnie jakiegoś robaka pilnować gdzieś w najbliższym czasie, bo jeszcze trzyma zaprawa. Także tutaj rzepak akurat fajnie wygląda, a jedziemy zobaczyć jeszcze pole nie kukurydzy, tylko pole gryki, bo jest jeszcze nieskoszona. Jeszcze żniwa u mnie niezakończone w tym roku. Ona chyba się już nadaje do koszenia, ale pogoda nie pozwala teraz znowu. Także pilnujemy pogody i kończymy żniwa. Jedziemy zobaczyć, jak to wygląda. No i jesteśmy na gryce. Jak widać, gryka czerwona dojrzała. Pole się nie położyło.
No i powiem wam, jest tego troszkę, tych koszyczków, ale też jest coś już i na ziemi chyba. Czy nie? Nie, niekoniecznie. Może coś z tej gryki będzie w tym roku? Nie wiem, pierwszy raz siałem. Na pewno będzie, że będzie mokra. No, jest gnój. Ule jeszcze stoją nawet. Fuh, jest mokra w cholerę. No ale jest i dojrzała mocno. Gdzieś jakaś zielenina troszkę się przebija. Ale nie ma tragedii, ogólnie jest dobrze. Ogólnie jest bardzo dobrze. Tu coś przeleciało, jakiś dzik. No i tak jak mi się wydaje, że i tego ziarna trochę jest. Ciekaw jestem tej gryki, jak to będzie wychodziło. Chciałbym to kosić jak najprędzej, ale pogoda nie dopisuje, cholercia. Nie dopisuje pogoda i boję się, że to zaraz gdzieś opadnie, nie? Cały czas jakieś przypadują deszcze. Dziś i jutro akurat jest, wczoraj padało, dziś nie, jutro też nie, a chociaż przekropuję, bo tak widać co jest. I nie ma lekko. Trochę stresu. A propos stresu, to ten tydzień był dla mnie tak wykończający, że do tej pory mnie głowa boli od ciśnienia. Powiem wam, gdybyście wszystko wiedzieli, kurwa, co się dzieje, to za głowę byście się złapali. Ja też przyjechałem tylko na weekend, dziś i jutro i w niedzielę wyjeżdżam. Dzisiaj jeszcze chcę podpiąć talerzówkę i zacząć coś talerzować pod zasiewy. Muszę rzepaczyska stalerzować po prostu. W wtorek przyjeżdża wapno. Kuba ma rozsiać tutaj z takim kolegą Kacprem, obszarnikiem ze Stoczka. I w czwartek przyjedzie drugi zestaw na te same pole, bo tam dwa tiry idą na Teksas. I zdecydowałem się na Nordkalk. No nic, tutaj no wygląda to dobrze. Gryka jest, nie opadła. Trzeba jechać i czekać na pogodę. Ten samochód jest do sprzedania, jak ktoś chce. Znaczy jeszcze nie. Dzień dobry. Jeszcze nie, ale już niedługo. Dwa razy w Niemczech był ze mną. Były problemy, nie powiem, że nie. Mianowicie EHR. EGR. Problem z EGR-em był, ale ten problem został rozwiązany. No i czujnik ABS-ów się zapalał. Przy maksymalnym skręcie w prawo kierownicą zapalał się ABS. A to też zostało rozwiązane.
Ósemkę chcę za niego. 1,6, 115 koni ma podniesione na tym. No i co więcej? Jedziemy zobaczyć, jak Teksas wygląda, jak wygląda ściernisko po rzepaku, czy dużo tej masy zielonej wybiło. Będę chciał to teraz talerzować. Po talerzowaniu pójdzie wapno i prosto w to się bezpośredni tam pójdzie akurat pszenżyto. Widzimy się na Teksasie. No i jesteśmy na Teksasie. Jak widać, rzepak się odmłodził. Jakieś robactwo go zjada. Sporo się odmłodziło, sporo odrosło nowego. Miejscami więcej, miejscami mniej. Dużo też jest i chwasta, dużo jest i badyla. Ale ogólnie wprowadzi to wszystko jakąś materię organiczną na te pole. I tak jak powiedziałem, zamówiłem dwa składy wapna. Będziemy je wysypywać tam na końcu. To jest Norkalk. Czekałem na nie bardzo długo, już się zacząłem denerwować, bo to w lipcu było zamawiane, dopiero teraz dojedzie. Przed samym siewem zdążyliśmy, bo już myślałem, że nie zdążę rozsypać. A już mi nerwy opadły, jak dzisiaj usłyszałem, że kierowca będzie się ładował we wtorek dla mnie. No i co? I tyle. I resztki pożniwne będą posypane wapnem. Później będzie to w to bezpośredni siew pszenżyta. I mi nie pozostaje nic innego, jak liczyć na udany plon. Zrobić wszystko, co trzeba. Po fermentu w tym roku nie leję w ogóle nigdzie. Z braku czasu. <coughs> Tutaj zresztą pod korzeń też nie będę dawał żadnego nawozu, bo po rzepaku uważam, że mogę sobie odpuścić. Te rośliny będą miały dostępne składniki odżywcze. Wszystko to, co odda rzepak, te resztki pożniwne. Na wiosnę dostanie tylko saletrę prawdopodobnie. I takie będzie nawożenie. Ochronę herbicydową oczywiście pełną. Tak samo regulacja i ochrona grzybowa pełna, ale nawozy będą obcięte ze względu na ceny nawozów i nikłą opłacalność z gospodarstwa na takich klasach ziemi. Chociaż ja myślę, że samo te resztki pożniwne, że po rzepaczysku zawsze jest fajne stanowisko.
Pszenżyto tutaj będzie odmianą siany chyba dwie. Tadeus i Rotondo. Tak mi się wydaje. Tadeus będzie na tamtej stronie, tutaj Rotondo. To jest gorsza trochę. Od tamtej strony idzie w tą stronę coraz gorsza gleba. Tam na samym końcu jest już piach całkowity. No ale zobaczymy. Jeszcze trochę rzepaku mi poodbija. O. To wszystko stależuje i dopiero zacznie odbijać jeszcze. Ale to będę walczył po prostu herbicydem owocnym i tyle. Dzisiaj podpinam już talerzówkę i chyba coś zacznę talerzować, bo mam tego trochę do zrobienia, a tak jak mówię, jestem tylko dziś, jutro i w niedzielę wyjazd. Być może, jak się uprę, tak się zawezmę, to zasieję owies za halą tutaj 2 hektary, ten przewódkowy. Tam już mam zaorane. Byłem w tamtym tygodniu na weekend, to zaorałem, nic nie nagrywałem, bo nie było czasu. Nawet zacząłem nagrywać, później kamerkę zostawiłem, zająłem się sprawami i tak w sumie nie powstał film. Ale zaorałem, teraz jak talerzówkę wezmę, to będę tą talerzówką jeszcze uprawię. No i może jak mi pożyczy kolega agregat z poznaniakiem, agregat uprawowy, to zasieję owies. Przynajmniej będę miał już to z głowy, a reszta pójdzie usługowo. Lecimy na warsztat, zobaczymy, co tam się dzieje. No. I idziemy do warsztatu.
To nie.
Jak tam Władzio? Myśli?
Powoli.
A, tura teraz, tura.
Stawia opór, ale i na to jest sposób.
Młotkiem. Władzio się boi młotków.
Dlatego tam jest takie jeszcze większe.
A, to jest przykręcone do ramy. A te poprzeczki chyba same trzeba zdjąć, nie? Będzie wygodniej. I tak do malowania musi iść to cały słupek.
No to i tak trzeba podkręcać te wieżyczki, tak.
Ciekawe, jak będzie wyglądał w kolorze, jak będzie tur w kolorze Władka. Czy lepiej czarny? Trzeba było zobaczyć, nie? Zawsze to lepiej, kurczę, zobaczyć niż sobie wyobrazić. O, tutaj pokażę, Kuba zmajstrował, zmontował kobyłkę. <laughs> No dobra, jeszcze co z tyłu. Rozrzutnik.
Prawdopodobnie wyjedzie z gospodarstwa w najbliższym czasie. Trzeba się będzie pożegnać. Jedna z pierwszych maszyn, jakie kupiłem. Idę go odstawię z tyłu i trzeba się szykować na talerzowanie. Forszajem. Forszaj. 8 ton. Jak byk stoi. Germany, ale to jest czarna białostocka, tylko tutaj się już nic nie doczyta. Wersja eksport. Dobra, mamy już godzinę pewnie z 16. No nawet lepiej. I na dzisiaj będzie koniec, jeśli chodzi o rozbiórkę. Zeszło. Zszedł tur i parę elementów. Będziemy zrzucać jutro całą tą ramę i spróbujemy zdjąć silnik, jak dobrze pójdzie. Ale nie koniecznie musi dobrze iść, bo chyba jutro będę talerzował. Ale jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Ciężko się zabrać za robotę, powiem wam, jak się przyjeżdża jeszcze tylko na kilka dni, to tak wszystko jest, tak się ciężko przemóc. I do nagrywania, i do roboty, ale jakoś trzeba zacząć, bo czas nagli. Na dzień dzisiejszy to będzie tyle. Może jutro coś dogram więcej. Trzymajcie się i niech plon będzie z nami.